Kill all sons of bitches. That's my official instructions.
This used to be a nice neighborhood.
Shit! Get back, get back! To die now.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ner0x wraz z Ziomixem i te, witamy w kolejnym odcinku Left four Dead dwa.
No.
I lecimy. Wow, co, <laughs> co tu się stało?
No, nudziło mi się.
A pierdolę. O cholera.
Nie ma.
Co to jest?
Gitara?
Pist...
Czekaj, muszę zabić zombiaka z gitary. No, ma.
Ty, to daj mi też tą gitarę.
Spam na trupa. Jest. No, leży tutaj.
Też chcę zabić, to jeszcze weźmie. Lol.
Bo mi tylko te, gi-, tylko gitary mi brakowało do tego osiągnięcia. Więc wiesz.
Ja mam tutaj łom. No ale ja nie dostałem osiągnięcia, co to ma być?
No bo to trzeba z ośmiu różnych broni w-, do walki wręcz zabić. A każda jest w innym epizodzie.
A ja zabiłem. Aha, no to... Chujowo.
A zabiłeś chociaż dwu, dwu, zabi-, odciąłeś chociaż głowy dwustu zarażonym?
Ciekawe jak ja nie, jak ja nie grałem tym. To czekaj, ja sobie pójdę ten.
No to idź teraz bronią do walki wręcz i wal im tak w okolicach szyi.
Mam naboj odłamkowy.
Masz?
No dobra, sobie wezmę pistolet. I o, jest pipe bomb.
Gdzie te naboje?
No tam, o właśnie w tej budce.
Okej. Zapuszczam.
Dobra. To lecimy dalej. Spitter.
O, witch. To będzie dobre z tymi nabojami.
Jaki witch?
Gdzie ona jest?
Na samochodzikach. Nie, to nie są samochody, to jest strzelnica.
Snajperę tu masz.
Nie chcę snajpery. Ale jest karabin.
Joki.
Ten karabin jest słaby.
Co jest? No kto mnie uderzył? Coach, kurde, ty debilu. No bez kitu.
Poczekaj. Czekaj, postrzelam z tych odłamkowych trochę. No super boomer leży. Boomer mnie popsuł.
Wstawaj, kurde. Chyba jestem coraz bliżej jej. Ja widzę. Chodź tu.
Kto ją bierze? Ty weź, bo ty masz apteczkę.
Wiesz gdzie jest? Przy... Tam gdzie były te karabiny. Tam jest.
To weź ją, bo ty masz apteczkę, będziesz mógł się wyleczyć z tego. Albo ja ją wezmę. To mnie wyleczysz.
Już?
No.
Zbugowała się chyba.
Nie, te naboje odłamkowe ją po prostu ten przewracają.
Nie, ona się tu zablokowała.
Ale zrozum, że te naboje ją przewracają. A ja strzelałem z odłamkowych do niej.
Fajnie. Jeszcze są uzupełnienia amunicji i lecimy.
Mam muzyka, czekaj, prze... Tu może być tank, ostrzegam.
Co mnie zapraszają do gry, w, który, w którą nawet nie mam. Brawo. Aha. O, super. No, ja muszę się uleczyć, sorry.
Czy ja coś mówię?
Tak.
I found the hill. Wyleczę się. Moje elektrody.
Jej, miśki.
Zabij sobie jednego zombiaka z kija, to będziesz już miał postęp. Mołotow, może ci się przy... Weź Mołotowa, tutaj leży.
Ale ja już mam coś.
Masz paj bombę. O, świetnie. M szesnaście.
To teraz czekaj, muszę sobie wymienić. M szesnaście. Czekaj, muszę wziąć pistolet.
Farta mamy, nie było tu tanka, ale może być tutaj jeszcze. No, boomer kolejny. Bez przesady.
O, ja mam bomba. I tyle.
O, clown był.
Trzeba grać w czwórkę albo bez botów, żeby zrobić to ośmiornicy z klaunami, bo tak to...
Wiem. Bo one zabi...
Ale zabiją, zanim zdążysz chociaż raz mu zagrać.
no, zabijają. Chcesz ten? Pilsy, czy nie?
Nie, ja mam tego szokczeru. Poczekaj. Okej, już mi się odlogowało. O! Snajperka wyższego tieru. Chcesz?
Nie chcę snajpery.
Ja se wezmę.
Jak tym się dalej rzuca? Dobra. Tak to się czyści. Ja bym tu sobie użył pipebomba.
To użyj.
O, spitter nawet. Jej, fajerwerki.
Głupi kwas.
Jest tu coś ciekawego? Nie ma nic. Charger.
Trudno. Gitara kolejna. Jedyna kampania, gdzie są gitary. No, brawo.
Jej!
To był mój pierwszy achievement, jakiego ja zrobiłem na Xie.
Piszczenie butów klauna. Gdzieś tu klaun jest.
Już nie, bo go zabiłem.
Boomer!
Tutaj masz Mołotowa.
Kto mnie bije?
Ner0x Pałoruska, Mołotowa tu masz.
No kurde, nie piszcie do mnie, goddammit. Nie będę już minimalizował gry. O, jest mołotowik, fajnie.
No przecież do ciebie mówię od pięciu minut, że masz tu Mołotowa.
Fajnie. O, tank. Dobra. Błądziwko. No co we mnie strzela? Aha.
Zabit.
God damn it. Za dużo znajomych.
<laughs> Napisz im, że nagrywasz i tyle.
Nie będę już im pisał. O, mam siekiera. To sobie też już będzie.
Z sikierą już przecież walczyłeś. Zresztą zobacz sobie na liście.
Nie właśnie. Kurde, amunicja by się przydała.
Dobra, ja wezmę sobie M szesnaście.
Ale ja siekierą nie walczyłem. Ja w ogóle nie używałem tego.
No to weź.
Mam adrenalinę. Chcesz adrenalinę? A nie, ty masz.
Mam. Bardziej by mi się heal przydał.
O, jest lepszy shotgun.
O, a propos.
Co to za zwłoki z nieba spadające? Czekaj, bo tu coś może być.
No właśnie, ja tu heala znalazłem.
Co jest? O kurde, smoker, help!
Proszę.
God damn it. U góry jest tam.
Czekaj, ja tu w Explore idę.
Też idę w explore. O, mam ten. O, jest apteczka. Super, to ja się uleczę.
Boty niech sobie. Ja tu mam amunicję odłamkową, to zapuszczam.
No znowu smoker. Ej, co ja robię? <laughs> Co to jest?
Nie wiem.
Co to było? O, coś, coś tu mam.
Dubstep.
Mam apteczkę jeszcze jedną. No kurwa, debilu nie pisz.
To się wychi- wychiluj się i weź tą.
Wiem. Zaraz zablokuję kurwa Steama. Jak jestem na Steamie, to nikt nie pisze, nie? Jak zaczynam nagrywać, to nagle pierdyliard wiadomości, nie? A ten gra, a ten pisze, a ten kurwa w ciąży?
Kto jest w ciąży?
Nie wiem.
Masz kolegów w ciąży? Gratuluję.
No chciałem go z kosy.
No zabić Huntera z broni do walki wręcz się nie da, bo już próbowałem. Za szybko skacze. Trzeba by mieć koreańskiego challengera w łapie. Pilsy. Rozumiem, że masz.
O, charger. A go złapał. Ups, trener uderzyłem. Jest tu coś ciekawego?
Gdzie?
O, apteczki. A nie, pilsy, pilsy.
Jest tam granatnik może?
Nie, jest shotgun.
O Jezu, czasami to jest granatnik.
Gitara.
Szkoda, że nie ma.
Szkoda, że apteczki nie ma. By się wyleczył.
Wolę granatnika.
Dobra, jest tu coś ciekawego? Nie ma. Dobra, zeskakujemy, kurde, co się będziemy.
Odpalamy? Co ja się pytam?
Jeszcze nie, no. Fajnie.
Do, dobra, idę to ogarnąć. Wy tam się bawcie. Dam se szoka.
A jest jakiś achievement za ilość ściętych głów, nie? Chyba.
O, super, witch.
To zajebiście.
Słuchaj, koło mnie jest defibrylator. Wypadł mi z ekwipunku.
Klauna słyszę.
Słyszysz, co mówię?
Tak, słyszę.
No.
Gdzie tu jest wejście do tego śmiesznego?
No właśnie tutaj po lewej będziesz miał.
No chyba tu kogoś pojebało.
Za często to mówisz.
No to co?
No i tu zaraz ten. Olej je. No tu będę leżał w tej, w tej plance takiej. Powinien tu być ten defibrylator. O, jest. Podziękować.
Nie ma za co.
Tylko trochę jest ten autofam.
O, w dupę.
Warto mieć przez ten defibrylator, nawet jak się padnie samemu, to ktoś może... O, tem, już idę.
Trochę się wpakowałem z każdej strony. No kurde, dajcie mi przyładować.
Musimy... Ktoś wyłączył ten alarm?
Nie.
Co za durnie!
Nie miałem jak, czekaj, ja się muszę uleczyć.
Już idę to zrobić. Bo tak to w... będą ciągle iść. No, super. Weźcie to ze mnie.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Szybko. Jest!
Nie mam w ogóle amunicji do M szesnaście. Czekaj, podnoszę go. Ja myślałem, że już wyłączyliście ten alarm.
Nie miałem jak.
Głupi zombie. Dobra, poczyszczone. Przynajmniej ty masz trochę H P.
Coś mówiłeś? Czekaj, muszę przeładować. Tu by się gdzieś apteczki znalazły.
Safe house jest. Dem. O, tuż przed safe house'em, no. Tylko nie zamykaj drzwi, nie? Jeszcze. Trzeba to ogarnąć.
Dobra.
Jednak.
Zamknąć?
Poczekaj. Sprawdzę, może elektrody tu gdzieś będą leżeć. Nie, dobra, zamykaj.
Nie. Dobra. No to tyle w tym odcinku. Dzięki wam wielkie za obejrzenie. piętnaście minut. Nie, dwadzieścia.
piętnaście trzydzieści.
Zależy. Dobra, to tyle. Dzięki za obejrzenie. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
No.